You're not gonna tell me what to do, motherfucker. You're not gonna get in my sheriff's face. Just like you told me.
Przedstawimy dzisiaj kilka nietypowych akcji, w których policjanci atakują swojego partnera albo przełożonego, będąc jednocześnie na służbie. Zacznijmy od sierżanta, który starł się ze swoim własnym szefem. Cały konflikt rozegrał się 9 listopada 2023 roku. Policjanci z drogówki Bradley Beach w stanie New Jersey zatrzymali właśnie kierowcę samochodu pod zarzutem jazdy pod wpływem alkoholu. Jednym z policjantów jest sierżant William Major. To właśnie on podpadnie zaraz szefowi policji, który niespodziewanie zjawi się na miejscu zatrzymania. Szef Leonard Guida ewidentnie jest pod wpływem alkoholu. I ewidentnie zamierza pokazać wszystkim, jak potężna jest jego władza. Czy zrobiłby to, gdyby wiedział, że ten właśnie wieczór zakończy jego policyjną karierę? Zobaczmy, co się stało.
First of all, why you got a jacket on that's not fit to be worn? What's on the back of it?
What do you mean?
Look gonna tell me what's on the back of it.
It washed off.
Yeah, then get rid of it.
Okay.
That's ridiculous. You're a sergeant, for God's sake.
Okay. Okay, Chief. Let me work this DWI, okay?
Pozornie nieistotna sprawa kurtki pozbawionej właściwej plakietki doprowadza szefa policji do szału. I choć chwilowo wydaje się, że konflikt został zażegnany, pijany policjant nadal wraca do tematu.
Chief, I'm working. I don't have time to argue about a jacket, okay?
Get over here. Get over here. That's not what I'm talking.
Don't you touch me. Don't you touch me. Don't you touch me. You have a problem? You grab me!
What?
Now get out of here before you get a problem.
Take him in. Take him in.
No, you're going to go in.
Take him in.
Drunk again.
To właśnie ten komentarz postronnego oficera o szefie, który znowu jest pijany, przesądzi o późniejszym śledztwie o losach szefa policji. Jest jasne, że to nie jest pierwszy raz, kiedy szef departamentu pojawia się publicznie pod wpływem alkoholu. I choć na jego miejscu wiele osób, będących na służbie i pod kamerami, wycofałoby się z niepotrzebnego starcia, Guida decyduje się jeszcze bardziej eskalować konflikt.
Get out of here.
No.
Chief, get out of here or you're going to get locked up.
No, you...
Chief, you're going to get locked up.
What the fuck?
You're grabbing me. I asked you 3 times to leave me alone.
Come over here.
You're obstructing my DWI.
Come over. Hey, Billy, come over here.
Let him go.
That's the first thing.
I'm trying to get us away from everybody.
Billy, shut up. Shut up, because you're in trouble now. Stop, please, stop.
No, I'm not in trouble. I'm not in trouble.
Stop, stop, stop.
You're going to be in trouble. You're going to be in trouble.
Stop, stop, Billy, Billy. Billy, I'm listening to you.
Chief, I'm working a DWI.
I'm listening to you.
Okay.
Shut up.
No.
You're in trouble because this is the first thing. First of all, I was about to say to you, you stupid. I was about to say to you, What do you need OEM for?
You're embarrassing me in front of the men about the jacket.
That's no, no. That's neither here nor there.
Okay.
That's neither here nor there. Now we got a real problem, Billy.
Yeah, we do.
Billy, you're not doing anything when I'm on the scene, okay? You should know better than this, my friend.
No. You grabbed me.
Listen to me.
You were out of line.
No, I said come over here. I want Billy, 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 you're relieved.
You were out of line. You grabbed me. It's on video. It's on video. I'm not going to argue with it. I have a crash to work. I have a job to do. Okay?
Billy, you're relieved.
Okay. I'll go home.
You're relieved. No, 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 no. Billy, you have to understand something. You're relieved.
No, Chief.
No, Billy, please, Billy, don't. You're suspended, Billy. You're suspended.
I'm suspended?
Yes.
Okay. Then I'm suspended.
Yeah.
I'm going home.
Yes. Billy, come here.
I'm going home.
You're going, no, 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 no.
We can't talk. I'm suspended.
No, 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 no.
No, I'm suspended. I'm going home.
You're going to headquarters and you're going to wait for me there.
No, I'm not. I'm suspended.
You're going to go in there. You're going to go in the headquarters.
I'm going home.
You're going to go in the headquarters. You're going to wait for me there.
Let me work my crash. This is why I'm here.
No, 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 Billy, you're suspended.
All right, if I'm suspended, then I'm not going to wait inside.
You're suspended.
Nothing more to say.
Suspended. No, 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 Billy. You have to, let me just explain something to you. Billy, you're suspended.
Sierżant Major opuszcza miejsce wypadku, ale pijany szef departamentu Guida nadal nie ma zamiaru się uspokoić. Jakby mało było tego, co już się stało, teraz usiłuje przekonać jednego z młodszych stopniem policjantów do swojej wersji wydarzeń. Niestety, władza szefa policji Leonarda Guidy nie sięga aż tak daleko. Po upublicznieniu nagrania z kamer i opisu zdjęć z listopadowej nocy, do prokuratury hrabstwa zaczęły napływać na niego kolejne skargi. Śledztwo w jego sprawie przyniosło druzgocące wyniki. Szczegółowy raport o naruszeniach zasad i przepisów departamentu, których dopuścił się Guida, wymieniał m.in. naruszenie przez Guidę praw obywatelskich czarnoskórego mężczyzny w rasistowskim incydencie, wyśmiewanie pracowników policji w obecności mieszkańców dzielnicy i publiczne przeklinanie policjantów. Dowiedziono także, że Leonard Guida faktycznie zaatakował kilku funkcjonariuszy, napluł na jednego z nich i pojawił się pijany na miejscu wypadku, zgodnie z raportem. Ostatecznie zarabiający rocznie ponad 200 tysięcy dolarów 64-letni Guida zakończył swoją karierę przedwcześnie. Został zmuszony do odejścia na emeryturę po ponad 40 latach służby w Miejskim Wydziale Policji. W naszej następnej historii głównym bohaterem będzie gliniarz, który niemal udusił swoją młodszą koleżankę podczas wspólnej pracy. Ta historia wydarzyła się 19 listopada 2019 roku. Wszystko zaczyna się od telefonu na 911 wykonanego ze sklepu spożywczego w miejscowości Sunrise na Florydzie. Ktoś dokonuje tam właśnie rabunku z pobiciem. Radiowóz pojawia się na miejscu przestępstwa błyskawicznie. Wśród policjantów jest sierżant Christopher Douglas Pulice, który służy w Departamencie Policji od ponad 21 lat. Policjantom szybko udaje się zakuć sprawcę napadu w kajdanki. Młody kryminalista nie przestaje jednak stawiać oporu.
Get in the car.
Get in the car.
All right, I'm getting in.
Get your feet in.
Watch out. Hey, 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 look at me. Look at me. Look at me. You want to play games? You play with the wrong.
What you gotta do, man? You gonna mace me, mace me.
Look at me. You want to play games? You ever get disrespectful with my officers, I will remove your soul from your body.
Podejrzany, siedzący w radiowozie, to 25-letni Jane Similien, pochodzący z Sunrise. Choć siedzi już skuty kajdankami, sierżant Pulis wciąż mu grozi, celując w niego, co wykaże późniejsze śledztwo, puszką gazu pieprzowego. Zaniepokojona możliwością eskalacji tego konfliktu, policjantka podchodzi więc do sierżanta od tyłu, łapie go za pas służbowy i ciągnie do siebie. Reakcja sierżanta jest szokująca.
Do what you gotta do.
Don't ever touch me again.
Sir.
Get the off.
Sir. Just let it be.
We clear?
Yes, sir.
And I can see you in about 5 minutes.
Nieuzasadniona przemoc wobec zatrzymanego i wobec policjantki, grożenie gazem, duszenie to zachowanie godne kryminalisty, nie policjanta. Sierżantowi Pulis jego zachowanie nie uszło na szczęście na sucho. W procesie, który rozpoczął się wkrótce po ujawnieniu taśm, został on oskarżony o pobicie i napaść na funkcjonariusza policji oraz o napaść na osobę cywilną. Dodatkowo oskarżono go również o manipulowanie dowodami w śledztwie poprzez usuwanie zawierających groźby karalne SMS-ów do innych policjantów. Oskarżony Pulis do końca usiłował wymusić milczenie na swoich współpracownikach. Na szczęście bez sukcesu. Christopher Pulis w wieku 47 lat, po przepracowaniu 21 lat w szeregach policji, podał się do dymisji i przeszedł na emeryturę. Nasza kolejna dzisiejsza sprawa to historia, która wydarzyła się w 2020 roku. Do incydentu doszło tuż po fali protestów przeciwko brutalności policji wywołanej zabójstwem George'a Floyda. Bohater tego filmu, żołnierz amerykańskiej armii, który właśnie dopiero co wrócił z linii frontu, ostatecznie walczył w sądzie o swoje prawa prawie przez 3 lata. Czy wygrał? Zobaczcie sami.
This is fucked up! I can't fucking believe I'm being treated like this, and I'm fucking
Get on the ground! Lay down or you're gonna get tased.
Jest godzina 18:30, 5 grudnia 2020 roku. Jesteśmy w Windsor, mieście liczącym mniej niż 3000 mieszkańców w południowo-wschodniej Virginii. W radiowozie patrolującym ulicę siedzi dwóch policjantów, Joe Gutierrez i Daniel Crocker. Samochód prowadzi porucznik Armii Stanów Zjednoczonych Caron Nazario. Dopiero co kupił swojego Chevroleta Tahoe i wciąż jeździ z tymczasową tablicą rejestracyjną przyklejoną za przyciemnianą tylną szybą.
Jednak policjant Crocker mylnie stwierdza, że Nazario porusza się bez tylnej tablicy rejestracyjnej i zatrzymuje go do kontroli. W kraju cały czas trwają zamieszki na tle rasowym, dlatego Nazario, pochodzący z rodziny o korzeniach latynoskich i afroamerykańskich, nie chce zatrzymywać się na środku nieoświetlonej pustej drogi. Podjeżdża więc trochę dalej na stację benzynową, by tam dać się wylegitymować. Ten dodatkowy przejazd zabiera mu dokładnie minutę i 40 sekund. To jednak wzbudza wściekłość policjantów.
Put your hands out the window and turn the vehicle off. Put your hands out the window. He's not complying, Judge.
Come around your side.
Let me see your hands. How many occupants are in the vehicle?
What's going on?
How many occupants are in your vehicle?
It's only myself. Why are your weapons drawn? What's going on?
Open the door slowly and step out. Open the door.
I'm not getting out the vehicle. What's going on?
Get out the car.
Keep your hands outside the window.
My hands are right here. What's going on?
Get out of the car now.
Get out of the car.
What's going on?
Get out of the car now.
Gdy Crocker i Gutierrez wysiadają z radiowozu z wyciągniętą bronią, Nazario kładzie telefon na desce rozdzielczej, aby nagrać zatrzymanie. Jego nagrania będą potem szeroko komentowane w mediach, a zestawione z kamerami na ciele policjantów dają bardzo dobry ogląd całej sytuacji.
Get out of the car now!
I'm serving this country and this is how I'm treated?
Yo, look, guess what? I'm a veteran too. I learned to obey. Get out of the car!
That's not... What's going on?
Get out of the car now!
Work with us and we'll talk to you. Get out the car.
You received an order. Obey it.
I'm honestly afraid to get out. Can I ask you what's going What's going on?
Yeah, you should be. Get out. Get out!
What did I do?
Get out the car.
Get out now!
I have not committed any crimes.
You're being stopped for a traffic violation. You're not cooperating at this point right now. You're under arrest.
For a traffic.
You're being detained, okay? You're being detained for obstruction of justice.
Broń wymierzona prosto w twarz porucznika Nazario jasno pokazuje, że policjantom nie przychodzi do głowy uspokojenie sytuacji. Wręcz przeciwnie, robią wszystko, żeby sprowokować jak największe napięcie. Jeden z policjantów, Gutierrez, usiłuje siłą wydostać Nazario z samochodu, a gdy to się nie udaje, podejmuje decyzję o użyciu gazu.
Get your hands off me. I didn't do anything.
Back up, Daniel.
Don't do that.
Sir.
Get out of the car now.
Don't do that.
Hey, sir.
Get out of the car now.
Don't do. I'm trying to talk to you.
Okay.
I'm trying to talk.
Get out.
Just get out of my car.
Can you please relax? Can you please relax? I'm actively serving this country, and this is how you're gonna treat me?
Back up, Daniel.
I didn't do anything. Whoa, hold on. What's going? Hold on. Watch. Watch it.
AR-4 OC is deployed.
Get out of the car! Get out of the car now!
That's fucked up. That's fucked up.
Get out of the car now!
Sir, just get out of the car.
I'm trying to breathe.
Get out of the car and get on the ground now! Get, get, get! Take your seatbelt off and get out of the car!
Can you please?
Get out of the car now!
Ponieważ nadal nie powiedziano mu, dlaczego został zatrzymany, Nazario nie przestaje o to pytać. Nie rozumie, dlaczego traktowany jest w ten sposób. To jednak nie koniec tego koszmarnego zatrzymania, które, przypomnijmy, rozgrywa się w miejscu publicznym na uczęszczanej przez wielu ludzi stacji benzynowej.
Can you please talk to me about what's going on?
Get on the ground! Get on the ground now!
Can you please talk to me about what's going on?
Get on the ground. Get on the ground.
Can you please talk to me about what's going on?
Yes, sir. You're not.
Can you please talk to me about what's going on? Why am I being treated like this? Why?
Because you're not cooperating. Get on the ground!
Sir, well, just work with me.
Please, this is fucked up.
Sir.
This is fucked up. This is fucked up.
Sir. Sir.
Fucked up.
Lay flat for me, sir.
I can't fucking believe I'm being treated like this, and I'm fucking in uniform.
Get on the ground! Lay down or you're gonna get tased.
Put your hands behind your back.
This is fucked up.
I agree. All you have to do is listen.
Gaz pieprzowy sprawił, że Nazario nie widzi i nie może oddychać. Dopiero przyjazd ekipy medycznej uspokaja policjantów. Teraz zaczynają oni robić to, od czego powinni zacząć. Przedstawiają Nazario sytuację, a kiedy dowiadują się, kim jest, zaczynają traktować go inaczej.
This is fucked up. Can you open up the window for my dog? I hear him choking. Can you open up the window, please?
Yes. Yes, we will.
Stand up for me.
Why didn't you comply? It's a simple traffic stop.
It was dark over there. Those areas are dark. I did not feel comfortable.
All right, sir.
Those areas are dark.
You felt more comfortable here, okay? Coming here was not the problem. The problem is when you refused to get out of the car. When we got here and you stepped out of the car, I can promise you this would have been over by now. Lieutenant, what happened? Why wouldn't you comply?
I looked out the mirror and I saw guns drawn. I put my hands out.
And we told you, we identified ourselves, we told you to step out of the vehicle, and all you had to do was comply, and we'd have been done by now, okay?
Przeszukanie samochodu wykazuje, że auto porucznika jest całkowicie czyste. Także jego pies nie ucierpiał pomimo obecności gazu łzawiącego we wnętrzu. Policjanci, widząc, że nie ma podstaw do wyciągnięcia żadnych konsekwencji wobec zatrzymanego, próbują go teraz przekonać, że jakakolwiek próba zgłoszenia przez niego tego incydentu dalej zaszkodzi jego karierze wojskowej. Najwyraźniej mają poczucie, że ta interwencja posunęła się odrobinę za daleko.
All right, how's your eyes doing, Lieutenant?
Better.
We can either sit here with you until you get your eyes back where you can see, and I mean at a good distance, you're safe to drive, okay? Go continue serving my country, which I respect and I thank you for, okay? Or we can push the issue, write you tickets for no license plate displayed, and for resisting, or not resisting, obstruction of justice. I don't even need to go that route because that route makes the Army get involved, and I know how they are. But if you plan on making this a career or even 6 years or whatever, it's up to you. I don't care.
There's no need getting this on your record.
I do have a good rapport with my command, so I wouldn't feel right not talking to them about it.
Okay.
So I am gonna.
Well, that's entirely on you. I'll put it this way then for you. They're going to hear from you. They will not hear from us.
Próba przekonania porucznika Nazario, by nie zgłaszał sprawy do swych przełożonych, nie powiodła się. Ostatecznie żołnierz, przeciwko któremu policja użyła gazu pieprzowego podczas zatrzymania za drobne wykroczenie drogowe, zwrócił się do sądu z prośbą o pozbawienie obydwu funkcjonariuszy immunitetu kwalifikowanego. Porucznik wystąpił również o odszkodowanie w wysokości $1 000 000. Ława przysięgłych uznała policjanta Gutierreza za niewinnego w sprawie o napaść, bezprawne uwięzienie i nielegalne przeszukanie Nazario. Sąd przyznał porucznikowi odszkodowanie w wysokości 3685 dolarów, co jest kwotą daleką od pierwotnie żądanej. Jeśli nie macie dość, kolejna sprawa brzmi jak żart. Sierżant policji grozi szeryfowi, że go zaaresztuje, na co szeryf grozi sierżantowi, że on zaaresztuje go pierwszy. O co poszło?
You get on my traffic stop again, I will arrest you.
Yeah, I'll arrest you right now.
Do it, buddy.
And we're going to charges
Do it. Do it.
Była godzina 17:45 w piątek 24 lipca 2022 roku, kiedy na skrzyżowaniu na rogatkach miasta Hiawassee w stanie Georgia spotkali się sierżant lokalnej policji Tracy James i szeryf miasta Ken Henderson. Ich wydziały od dawna toczyły ze sobą spór. Nikt nie potrafił jednoznacznie ustalić, gdzie kończy się jurysdykcja obydwu departamentów i czy funkcjonariusze biura szeryfa Hiawassee mogą ścigać podejrzanych poza granicami miasta. Kiedy sierżant James zatrzymał kierowcę jadącego z nadmierną prędkością, nie przypuszczał jeszcze, jaką awanturą zakończy się dla niego ten uroczy piątek.
Good evening.
How are you today?
Doing well, and yourself?
I'm doing all right.
What's your hurry? You're very recklessly from the city all the way here, man. In and out of traffic, not using turn signal. Man, I watched you. It took me this long to catch up to you.
I'm sorry.
You were 70 plus.
I didn't think I was that fast.
I checked you at 65.
I'm sorry.
What's your hurry?
I gotta get my medication.
You gonna try to kill people over medication?
No, no. Well, it helps with my anxiety.
If that car in front of you would have slammed on brakes, you would have caused a wreck right here. Hang tight.
Sierżant James odchodzi od kierowcy, żeby wypisać dla niego mandat. Kiedy wraca do niego z powrotem, kierowca nie jest już sam. Nagle obok zatrzymanego samochodu pojawił się szeryf Henderson, który najwyraźniej zadaje piratowi drogowemu własne pytania. Takie zachowanie nie jest najmilej widziane przez naszego sierżanta.
All right, watch coming through town like that, man.
I'm sorry. I'm sorry.
Traffic's heavy, okay? All right, be careful.
Sir, got a question. Yes. What for?
Come on on. Inside the city or out here?
No, just right here.
Okay. That's all
Go pull the video at Valero.
Listen, don't
You get on my traffic stop again, I will arrest you.
Yeah, I'll arrest you right now.
Do it, buddy.
And we're going to Charges Your ignorant.
do it. Do it. Do it. Do it, Ode.
Go it. Go for
Do it. There's cameras at Valero and there's cameras at Napa that sees me pulled out.
Shut your fucking mouth.
You don't talk to me like that. I'm not your boy.
I talk to you, fuck boy.
Do it.
You a fuck boy.
Thank you.
You a fuck.
Thank you, sir.
Everybody.
Thank you. Thank you.
Count 302, status check.
10-4. Motherfucker.
Kiedy to wydarzenie przedostało się do mediów, obie strony konfliktu zgodnie odmówiły komentarza. Sprawa została jednak przekazana do prokuratury. Ostatecznie szef policji Hiawassee, Paul Smith, wydał oświadczenie. Ubolewamy, że doszło do tego nieszczęśliwego zdarzenia. Departament Policji Hiawassee będzie nadal dążył do doskonałości w zakresie bezpieczeństwa i usług dla naszych obywateli i gości, współpracując ze wszystkimi agencjami publicznymi, aby osiągnąć ten cel. Mimo nagłośnionego konfliktu, sytuacja na spornym skrzyżowaniu w miasteczku nie uległa zmianie. Obydwie jednostki policyjne nadal patrolują ten sam teren, wchodząc sobie wzajemnie w kompetencje. Następna sprawa w tym odcinku również dotyczy niejasnego podziału kompetencji. Tym razem w konflikt ze sobą wchodzą policjanci z plemienia Muskogee i strażnicy więzienni we wschodniej Oklahomie. W wyniku awantury jeden ze strażników został oskarżony o napaść w sądzie plemiennym.
Are you somebody with little...
Historia dzieje się 18 grudnia 2023 roku. W ten właśnie poniedziałek policja plemienna próbowała dostarczyć mężczyznę do więzienia w hrabstwie Okmulgee. Policja z Light Horse aresztowała go za posiadanie fentanylu i niebezpieczną jazdę w strefie szkolnej. Strażnicy odmówili jednak przyjęcia więźnia.
You guys are taking him.
I'm not taking him.
County Central, do not roll my pre-book into Sallyport door.
Well, we can stay here all day.
That's what we're going to do until you take him out of my building.
I'm not taking him.
Sir, I'm not taking him.
You're the one committing crime, not
No, I'm not, sir. I have not accepted him in my facility yet. He is still in your custody.
Pracownik więzienia twierdzi, że nie ma zawartej żadnej umowy o zatrzymaniu i w związku z tym nie umieści aresztowanego w więzieniu. Podejrzany nie jest bowiem członkiem plemienia Muskogee. Policja powinna więc znaleźć dla niego inne więzienie.
He's not in my custody.
Please. Open this.
What is happening here? What is going on?
Policjant usiłuje przedostać się w głąb więzienia mimo zamkniętych drzwi. Wtedy interweniują strażnicy więzienni, a cała sytuacja powoli zaczyna wymykać się spod kontroli.
Are you somebody with little...
You shut the You're gonna put your hands on him?
No. Don't put your hands on No, come on.
Put your hands on the captain. Nope.
Out of my building, gentlemen. You're gonna go with us, I promise.
See, you keep putting
hands off of me. You put your hands on me first.
Exactly, that's a few else. Not allowed They're refusing to take it.
Your ass is going too. Yeah, we don't recognize the GRDA commission. Okay, it's the state of Oklahoma.
That's not an option.
It is the director saying we're not.
The director of police?
Yeah.
Sytuacja między strażnikiem a funkcjonariuszem plemiennym ostatecznie się uspokoiła. Bójka między mundurowymi nie pozostała jednak bez konsekwencji. Strażnik został oskarżony w sądzie plemiennym o napaść i wydano nakaz jego aresztowania. Wkrótce po zdarzeniu do więzienia przyjechało kilkanaście radiowozów gotowych do akcji przeciwko pracownikom więzienia plemiennego. Strażnicy w komunikacie prasowym nazwali całe to wydarzenie celowo zaplanowaną i ukartowaną konfrontacją. I tak oto dochodzimy do ostatniej sytuacji, którą chcemy Wam dziś pokazać. Jak zaraz się przekonacie, wszyscy bohaterowie tego wydarzenia, szeryf, jego zastępcy, szef policji i policjanci, wyglądają tutaj, jakby żyli na dzikim zachodzie, w dodatku cały czas jadąc na sterydach. Ale w rzeczywistości ta historia pokazuje, jak brak współpracy pomiędzy jednostkami policyjnymi prowadzi do frustracji i pogłębiającego się konfliktu.
You're not going to talk about chief like that, sir. That's not going to happen.
You can get the fuck out of my face. I don't give a fuck who you are.
30 stycznia 2024 roku doszło do ostrej konfrontacji między szefem policji miasteczka Lexington i jego policjantami, a szeryfem hrabstwa Cleveland i jego funkcjonariuszami. Biuro szeryfa pomagało w aresztowaniu poszukiwanego przestępcy z Tulsy, a policja na miejscu zdarzeń znalazła się przypadkiem. Wszystko zaczęło się od zatrzymania kierowcy jadącego znacznie powyżej dozwolonej prędkości. Kiedy policjant podszedł do zatrzymanego, okazało się, że za kierownicą samochodu siedzi sam szeryf miasta, Christ Amason.
Hello.
How are you? Sheriff Amason, I'm going to SWAT call out.
Okay, sir, this could you do an 85 and a 55?
I was going Call out.
Going where? Where we going?
The SWAT call out right over here.
I didn't know we had one.
We have an armed guy barricaded in the house. Used to be a police officer, and Right down here on.
Where at? Here in Lexington?
Yeah.
We have an armed person we don't know about. All right, I'll call our chief and let him know.
Jak wykazało późniejsze dochodzenie, policja z Lexington była kilkakrotnie proszona o pomoc w aresztowaniu byłego policjanta z Tulsy, D'Angelo Reyesa, poszukiwanego za gwałt. Mężczyzna miał przy sobie kilka sztuk broni. Szef policji wyraźnie jednak odmówił wsparcia, nie informując o tym swoich podwładnych. Na prośbę o pomoc zareagowało jedynie biuro szeryfa i właśnie dlatego szeryf jedzie w pośpiechu na miejsce zdarzenia. Funkcjonariusz policji z Lexington pozwala szeryfowi odjechać i kieruje się za nim do miejsca akcji. Tam w pogotowiu czekają już funkcjonariusze biura szeryfa. W międzyczasie pojawił się również szef policji z Lexington, Ronnie Johnson.
Nie wie on jednak, albo udaje, że nie wie, co się dzieje.
Where's Captain Tom? Captain Hawk.
Yeah. Excuse me, sir.
What's going on here?
We realize that I'd like to know what's going on in my own damn city.
We would have notified you, sir.
We would have?
Yeah.
Well, hold on.
I've been at the city. I've been down there at the PD all fucking day.
According to the call, it says Lexington was notified, they refused to respond according to our call.
Okay, I don't know who the fuck said that.
First of all, sir, I know you're the chief. You're not gonna talk to me like that. I'm just telling you
I don't appreciate all of this going on and nobody notified me a damn thing about it.
Mimo panującego napięcia, dla funkcjonariuszy biura szeryfa sprawa wydaje się zamknięta. Jednak jeden z policjantów z Lexington najwyraźniej nie ma zamiaru kończyć jeszcze tematu.
I'm sorry, what's your name?
If you want, hey, you got my ass later.
Sir.
Hey, he's a lieutenant.
I am too.
That's right.
You're not going to talk about chief like that, sir. That's not going to happen.
You can get the fuck out of my face. I don't give a fuck who you are.
You know what I said.
Okay? This is my county, too.
Back up, man. Back up. No, you don't.
Our ass. He just said, what the fuck's going on?
This is going to be good.
According to the call, Lexington PD was notified.
You need to stop. Chill out. Back up. Everything's going to be okay. But you need to back up.
I get it that your chief is riled up, dude.
You can back The
Negative.
Sheriff, you need to back up out of my face, sir.
You have no authority.
You're not going to fucking tell me what to do, motherfucker. You're not going to get in my sheriff's face.
You want to do that?
Just like you told me, motherfucker.
Get your hands off me, man.
Back up, John.
Hey, pull him back.
No, he just came up in my face and said the same
He's getting ready to go to jail.
Stop.
He's getting ready to go to jail.
Stop.
Both of you need to back off. This is our operation. This is our county. Understand?
Oh, yeah. Perfectly fucking clear.
Go 10-8.
Perfectly clear. Let's go. Come on.
Ta sprawa nie miała finału w sądzie. Nikt nie został pociągnięty do odpowiedzialności. Warto jednak zastanowić się, do ilu przestępstw dochodzi, bo funkcjonariusze prawa zamiast ratować życie ludzi, zajęci są rozwiązywaniem bezsensownych konfliktów lub podbudowaniem własnego ego.